Tutaj nie ma nic w tym problem. Tutaj, no nie bardzo. Musi być przez jakieś wejście. Albo przejście. A no tak, faktycznie tutaj. Nie one, one są silne. Jaki? No już chciał strzelać tymi kulami energetyzującymi. Cholera. To by mnie no... <laughs> Jeden hit już po mnie by było. Opa. O jasne. Czy mnie przegnieć? Nie dam się. Gdzie ty strzelasz? Nie, nie tu, nie tu, nie tu. Cyk. A wiedziałem, że strzelisz. Dobra. Tak może być. Tam strzelę tym. Bams. Pum, ale mu w heada strzeliłem. Ja, ja tam trafię. A, pięknie. Okej, jeszcze gdzieś. Czekam na was, kotki. Skąd? A myślę, że trafię, dobra. Gdzie teraz? Trzeba iść. Pewnie nie tutaj. A właściwie? Tu jest droga jeszcze, he. Dobra. Gdzie teraz trzeba iść? Okej. Czekaj, bo tu jest lambada, kurczę, czyli tu gdzieś musi być jakieś ukryte miejsce. Albo i nie. Opa. Okej, gdzie to trzeba iść? Au. Ach, mądre, mądre. Tu na górę. Okej. Okay. Ja muszę przejść tutaj. Chyba teraz... Przejdę, pięknie, przejdę. No. Ja jakoś z tymi parkurami jakoś mi nie wychodzi, powiem wam. Ja i parkour to dwie, dwie inne rzeczy.
Albo dwa inne natury. Okej. Teraz tu na górę trzeba iść, już chyba wiem mniej więcej, gdzie to trzeba iść. Bo tu była taka dróżka. To jak to, o. Jaki? <laughs> Ja to kurde wiedziałem. <laughs> God. Ja to miałem wiedzieć. Kurde. Dobra. Gdzie jesteście, kotki? Nie wiem, że trafię, ale chyba nie. O, to będę musiał im ze strzały dać. Jak będę trafiał. Ach, pięknie. Okej, idźmy dalej. Na górę teraz. Teraz szybko tutaj. Kurde. Hello. La la la. To nie ja. Ała. Dobra. Masz, co to jest? Nic ciekawego. Kurde. Spokój już. Tam jeszcze na dole, ale to... Tam nie będę. Dobra, masz, to chyba był twój. <laughs> Okej, tam jeszcze coś jest. Halo? Czytywanie. No dobra. Będę jeszcze dziesięć minut nagrywał i będę już kończył ten odcinek. Za Freemanem!
Barney said you were on the way. We got split up by snipers, and he's pinned down in a warehouse up ahead. Go ahead. He's relying on you. Lead on, Freeman.
Co to robi? Jezu. Cyk. Tylko co teraz zrobi? Wow. Dobra. Więc e, pójdę teraz ze mną. Tak jak dobrze powiedzieli. Halo?
Doctor Freeman, I'm coming with you.
Tak to. Wow. Co się dzieje? E, Okej. Co tu się dzieje? Jakiś snajper tam jest. O, mądre, wiesz co mądre. Okej, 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 tu jest drugi snajper. Zginiesz. Nie stój tak.
Jakiś ty mądry, jakiś ty mądry.
Barney's old friend. Maybe you can help him. Snipers trapped him up on that warehouse roof. Didn't hurt catch a grenade, but I doubt we can get to them now.
Ach, no to trzeba tam jakoś dojść, dojść, nie?
Go on, Doctor Freeman.
To ja sobie pójdę. Au, au, au. Co ty nie powiesz?
Wait for me, Doctor Freeman. I'll come with you.
I trafiłem? Trafiłem? Chyba nie. Tak, trafiłem. Nie! Au. O, to nie wchodź się tam. To jest dach, okej, rozumiem, dobra. Tu jest źle.
Behind you!
Cieszę się bardzo. Ale mam własny problem. Nie! O, okej. Okay. Przejmę jakoś na dach, szybko. Wow! Spokojnie, ludzie, coś cię wziął, gościu. Spokój się. <laughs> Ok, pomożecie mi? No. Czy mi się nie wychodzi znowu? Okej. Tu nie. No to trzeba gdzie indziej iść. Nie, tu też nie. Eee, znowu się pogubiłem, bo tutaj trzeba do wody. No to wygląda.
Help me! Help! Help me!
Czym ci mam pomóc?
We thought we'd be safer down here. Little we know the place was infested. The rest of them headed upstairs. They, they took their chances with the snipers. I guess they're still up there.
O, o, drugi dom. Cholera! Dobrze, to jeszcze miałem. Okej, idźmy dalej do góry. Potrzebuję teraz na dach, to jest nasza misja. Tam musimy wspomóc e, kolesiowi. Tak, kolesiowi. Które jest zamknięte. No to mogę przejść. Chyba, że tak. O, chyba nam teraz pomogą. Dzięki im. To jest mój. Tylko że problem to, że tam teraz musimy my tam przejść. Dzięki. Idzie. Strzelcie, dawaj. Piękny headshot. Teraz ciebie zabiją. Piękny headshot. <laughs> Oh my god. O, ludzie. Nie umieją. Wow. Okej, okay, trzeba trochę uważać. Tam trzeba... Wow, przejść.
Over here!
Cieszę się bardzo. No wchodźmy tam. Oulak.
Gordon, I can't move. These snipers got me pinned down.
Cieszę się.
Lob a couple grenades, that'll clear 'em out.
Kilka granatów mam rzucić. Au, au, au. Kilka granatów mam rzucić. Dobra, pięknie. To gdzie mam tym rzucić? Gdzie im to mam rzucić? I? Au, au, spokojnie. Skąd? Jocie, kurde.
Levels detected. Emergency. User dead imminent. Seek medical attention.
Zabiłem go już? Ty żyjesz, gościu? Nie, nie żyję. Dobra. Może sobie poradzę, dobrze? U!
Gordon, take out these snipers, would you?
Spoko. To nie są.
Hey, look at the grenades, would you?
Tam. A! I trafiłem.
All right, thanks, Gordon.
Jest.
Now let's clear out of here.
No, dało się może trochę życia. Byłoby fajnie. Takie snajperów już zniszczyliśmy. Czyli następna część do cytadeli. Do cytadeli. Oczywiście sobie wezmę na zapas.
Fire, Gordon!
Gdzie to nie ma nic. A, takie małe gówno. Nie. <laughs> To nie można używać. Wow. Nieładnie tak, nieładnie tak robić ludzie. Nieładnie tak. Mocne. Dobra. No to, gościu, idziesz tutaj czy nie idziesz? Bo tam nie ma nic ciekawego. Gościu, gdzie ty? No, czy ja muszę po, nim, po niego iść teraz? No gdzieś ty jesteś? Idź w dół. W dół mam iść? Gdzie mam tu iść w dół? Tu nie ma nic. A tu.
You're quite the returning hero these days, Gordon.
Mhm. Okej, pokaż mi tą drogę, bo ja nie wiem, gdzie to trzeba iść. Tutaj. Okej. Ja podążę za tobą. Aha, czy to na dach trzeba iść, czy gdzie? Bo tu idzie do góry. Aha, okej. No idź, idź, idź. No rusz się! Człowieku.
Let me get this gate. My civil protection status still gives me limited clear, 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 Clearance. Did you hear a cat just now?
Nie.
That damn thing haunts me.
Jakiego kota? A nie wiem. Okej, halo? Dobra, tu trzeba iść, jak dobrze widzę.
Watch the headhunters, Gordon!
<laughs> Uważam, uważam, nie ma problemu. No dobra, tu już skończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało ten odcinki. E, z Half-Life'a dwa już nagrałem parę odcinków. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, to dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. Em, no widzicie, walczyliśmy z tymi snajperami, daliśmy sobie jakoś radę, więc ja się z wami żegnam z odcinka z Half-Life'a dwa. Ja razem z Barneyem? Ty Barney? I no. Więc spotkamy się tutaj dokładnie w tym miejscu. Ja się z wami żegnam. Cześć!